Cześć, witajcie w Garze Gier na kanale Retro Gulasz. Dzisiaj Commodore 64, to lubimy w końcu. Gra nowa, znaczy stosunkowo nowa, 2017 rok, Galencia. Cóż to takiego Galencia? No jest to pokłosie takich tytułów jak Galaga, Galaxian, Zalaga, Space Invaders. Tematyka znana. A że gra jest nowa, no odkryliśmy ją przypadkiem, kiedy aktualizowałem ostatnio swojego C64 Mini. Gra po prostu dodała mi się do listy. No, Galaga jak Galaga. Tak mówię, te tytuły są znane, było tego mnóstwo. Chcieliśmy to porównać z czymś z epoki. Jak mówię, tytułów było mnóstwo, więc trzeba było wybrać jakąś grę, która będzie godnym przeciwnikiem dla Galencji. Wybór padł na Gaplusa od Namco i od niej dzisiaj zaczniemy. Pokażemy Gaplusa, potem zagramy w Galencję, czyli nową odsłonę, nową jakość tego typu gier i podsumujemy sobie. Zapraszamy. No także jesteśmy z powrotem. Gaplus odpalony, gra od Namco, 84 rok, wersja na Commodore wydana w 88 przez Mastertronic. Próbujemy. Zasady takich gier chyba nie musimy tłumaczyć.
Dokładnie. Dość.
No jest dość pierwotna. Lejemy kosmitów. No patrz, wystarczy, że stoję na środku i tak w zasadzie nic się mi złego nie stanie, jak na razie. Oj, oj, oj. O, tutaj mamy statek porywacz, ale że nikogo nie mamy na ekranie, więc nikogo nie możemy porwać.
Wszystkich uzwoliłeś i możesz sobie jedynie tło wchłonąć.
O, popatrz, możemy tym statkiem. Nie tylko poruszamy się na dole.
A, cię złoił.
Jo, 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 jo. Grafika jak na 88 rok, myślę, że przyzwoita. Muzyczki no nie ma.
Troszkę pustawo. W tle dźwiękowym.
Ta. Jo, widziałeś to?
No.
<clears throat> Abym zebrał na czapę.
Ale to tło trochę rozprasza i można się zatracić, kiedy...
Można się pomylić. O.
O, chyba ci zdąży uciec. A nie, jest.
Chodź do taty.
Masz kolegę teraz.
No i tutaj możliwości będziemy mieli trochę więcej. Plansza bonusowa. Odbijamy ich jak w pinballu. Mieliśmy ułożyć napis bonus, no ale...
To za szybko odbijałeś.
O, muzyka jest. Ciekawe dlaczego teraz dopiero. Aha.
Ale tylko przez chwilę. <laughs>
A tak się cieszyłem.
Zapowiedź levela.
Gierka robi się coraz bardziej trudna.
Częściej ich strzelają.
O.
A. Nie będziesz miał kogo złapać znowu.
O.
<laughs>
Teraz to on mi jest niepotrzebny. 14 300. Dobrze mi idzie. Piąty level.
Ale wcześniej w tle jakby w drugą stronę leciały te nie wiem, jak to nazwać nawet.
Popatrz, co tu gdzieś to?
No.
O. Jest nowy rodzaj przeszkadzajek. Granaty rozpryskowe. Kurde, nie wiedziałem, że jestem taki dobry w tą grę. Byłem. <laughs>
<laughs> To sobie wykrakałeś.
No nie, no co? Tak chciałem. Nawet nie wiem, co mnie...
O kurde, myślałem, że też to skroi teraz.
Też myślałem, że mnie trafiło.
I koniec.
No i game over, gramy o rower. No tak wyglądał GAPLUS. Każdy szanujący się komodorowiec chyba zna tą grę i widział, także nie będziemy drugiej próby podejmować. Przechodzimy do Galencji.
Do Galencji, dokładnie.
No co, mamy Galencję. Wafel niech sobie pogra.
Widać troszeczkę na początku bardziej rozbudowana.
Gra, tak jak mówiłem, 2017 rok, wydana przez Protovision. Autorem jest Jason Aldred. Ładna animacja.
Ten ziomek tam z pieskiem chodzi.
Taka łajka. No i jedziesz. No jak widać, no podobieństwa są znaczące.
Tło identyczne.
Ale oni zauważ, że nie wylatują na ciebie tymi sznurami, tak, w Gaplusie. O, i tu jest sytuacja odwrotna. Tutaj my się dajemy porwać. Z tym, że stateczek jest nam z puli żyć zabierany.
Upolowałem go, mam dwa, ale jedno życie mniej w tym momencie.
Tak. O, pociski zielone, mniej widoczne.
Mniej widoczne.
No tu już mamy muzyczkę. Animacja wybuchów. Fajna. Muzyczka też zresztą fajna. Kurde, wafel, jedziesz na mistrza.
Nie wykrakuj.
No, postaraj się utrzymać jak najdłużej w tym stanie dwustatkowym. Czwarty level. O, tu są bariery.
Jakieś ziomki.
Najlepiej je zeszczelić, bo one nam tu o gadające głowy. Palec cię nie boli?
Tylko troszkę.
Przydałby się autopaj.
Jakieś króliki czy... O kurde.
Oj, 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 oj.
O! Jak tak można brzydko.
Aha, no i mamy bonus.
Bonus.
Tutaj nie odbijamy. Musimy po prostu zestrzelić wszystko. Nie pozwolić, żeby nam coś z ekranu uciekło.
Ale różnica też jest taka, że tam mogły siadać po całym ekranie, a tu tylko w poziomie.
Mhm. No, całkiem, całkiem. You won a extra life. Nie wiem, czy to się zbiera, czy...
A zbiera się. Jeszcze mogę coś pograć.
Mhm.
<laughs>
Fajnie.
Myślałem, że mnie upoluje.
No wygląda to przyzwoicie.
Ale podobieństwo no niesamowite. Fakt, graficznie bardziej rozbudowane te ziomki, które masz zestrzelić, tylko mniej widoczny ich strzał. Na to się można łatwo złapać.
Może już nieśmiertelni jesteście? Jest.
Kurczę, te gwiazdki w tle, mogłoby tam nie być tych zielonych, a zielone powinny być tylko strzały te od przeciwników, byłoby to bardziej czytelniejsze właśnie.
Tak. Czytelniejsze.
I ta gra jest na czas, GAPLUS nie jest na czas.
Może mi powiedzieli, że jest na czas, to chciałem szybciej słonić. <laughs> Piszemy się.
No to co, no tak wygląda Galencia, no coś tu można więcej powiedzieć. Podsumujmy sobie to w jakikolwiek sposób.
Podobieństwo uderzające.
Tak, tak. Gra jest niezwykle podobna. Zresztą wszystkie te gry, jakby tak przelecieć, Galagi, Galaksjany, wszystko jest oparte na tej samej zasadzie. Jednak tak mówię, no myśmy chcieli porównać grę z epoki, czyli 88 rok, z grą, która jakby nie powiedzieć jest współczesna. No i co, wiele lepsza?
Grafika bardziej rozbudowana, jest też muzyka. Tak inaczej się zachowują właśnie nasze przeciwniki. Czy lepsza wiele? Jest trochę trudno stwierdzić. Na pewno wyróżnia się tą, tak jak wspomniałem, i grafiką, i muzyką.
Fajnie zrobiona, no animacja.
Ciekawie zrobiona właśnie. Większe, bardziej wykorzystali chyba możliwości po prostu Commodore.
No wypadałoby po tylu latach, nie?
<laughs> No raczej.
Ale też tak mówimy, no szału to jakiegoś niesamowitego nie robi. No i w sumie nie ma prawa, no co to można więcej wymyśleć w tematyce,
W tej mechanice gry.
w tej mechanice. A nawet bym powiedział, że GAPLUS jest grą trochę trudniejszą. Momentami. W późniejszych etapach.
No tak. I masz możliwość ucieknięcia w pionie jeszcze. Poruszania się w pionie swoim z tym pojazdem.
Tak, tak.
Tutaj tylko poziomo, inaczej rozwiązali pewne kwestie. 20 lat przeskoku prawie i dużej różnicy nie ma. Mimo wszystko.
Nie ma, ale jednak mimo wszystko uważam, że bardzo dobrze, że nadal powstają gry na Commodore, na małe Atari i inne tego typu sprzętu.
Tak. Jak ktoś lubi tego typu gry, to warto zagrać.
Nie, już nawet abstrahując od jakości tych gier, które współcześnie na stare platformy powstają, fajnie, że ktoś w ogóle coś robi, bo mamy okazję sobie zrobić taki odcinek jak ten. <laughs> Także my pozdrawiamy, dziękujemy za dzisiaj, do następnego, cześć.